Twoja firma osiąga sukces tylko na rynku polskim? Myślisz o tym, aby zwiększyć obroty i zysk na rynkach zagranicznych? Ten warsztat jest dla Ciebie.
Niemiec płakał, jak kupował, bo właśnie rozmawiamy o tym, jak zdobyć rynek niemiecki, pełen profesjonalizm, wartość i sporo merytoryki, a do tego humor.
Szkolenie jest prowadzone przez Dennisa, który jest profesjonalistą w swoim fachu, już ma doświadczenie w ekspansji na wiele rynków.
Jestem mówcą, trenerem, doradcą oraz przede wszystkim przedsiębiorcą z doświadczeniem działalności na rynkach zagranicznych. Dzięki temu szkoleniu daję Ci możliwość korzystać z tych doświadczeń już od przeszło 10 lat, ponieważ z moją drużyną pomogłem już ponad 100 zadowolonym klientom osiągnąć sukces na rynkach zagranicznych. Z tym 8-godzinnym warsztatem otrzymasz nie tylko solidną dawkę praktycznej wiedzy, ale co najważniejsze, wszystkie narzędzia, które Cię prowadzą do Twojego zamierzonego celu. Brzmi interesująco? Chcesz, aby Twój niemiecki klient płakał, jak kupował? Zapisz się już teraz.